Witam Was serdecznie. Dzisiaj od rana mam e, ciekawą sytuację, bo e, nagrałam misy i dźwięk się nie, po prostu nie nagrał. Chyba za dużo tam energii wrzuciłam e, zwyczajnie. <laughs> E, ale też oczywiście Merkury w retrogradacji, więc jeżeli ktoś zobaczył, że wrzuciłam, a zniknęły, no to właśnie dlatego, dlatego, że nie ma dźwięku, jest tylko gdzieś tam pojawia się chwilami. Um, dzisiaj słuchajcie, nagranie dla Was, co jest do przekazania na teraz zwyczajnie. Mam, no dawno nie nagrywałam, mam nadzieję, że wrócę jakby do, do takiego rytmu, jak już gdzieś tam usiądę na tym Podlasiu i będę nagrywać co kilka dni. A póki co macie do wyboru e, trzy talie i trzy kamienie. E, pierwsza talia, pierwszy kamień, proszę bardzo. Druga talia, drugi kamień, proszę bardzo. Trzecia talia, trzeci kamień, proszę bardzo. Można też wrócić do okładki filmu, tam też widać, tak? Jeżeli chcecie wybrać między kamieniami albo kartami, już kamieni nie będę, po prostu jak ktoś potrzebuje, żeby mieć trzy rzeczy naraz, to proszę bardzo, pierwsza, druga, trzecia talia. Wybierzcie, co wam najbardziej pasuje, tak? Co przyciąga. No dobra. Pierwsza talia, pierwszy kamień, to sobie odłożymy. Karty mam nieporozkładane, będę tylko po prostu dobierać na bieżąco. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie tutaj. Proszę bardzo, proszę bardzo. Już wypadła karta. Już się zastanawiam, czy to podnosić, bo teraz mnie nie widać. No ale jak wypadła, to co? No to jest karta warta, warta podniesienia. Dziewiątka monet. Dziewiątka monet to jest karta mm, zwyczajnie radości z tego, co robimy. Bycia w czymś już naprawdę dobrym, jeśli chodzi o pracę i dzielenie się z tym inny, z innymi i czerpanie z tego korzyści finansowych, że tak powiem. Czyli pieniądze napływają za to, tak? My się otwieramy też na ten dobrobyt i spełnia nam, to jest po prostu zwyczajnie spełnienie, radość, szczęście, dobrobyt też finansowy z tego wpadający. Więc tutaj u Was ewidentnie o pracy, tak? Korzystaj ze swoich darów. Macie też rycerza emocji, który mówi o takim No dobra, w tej talii to jest taki, słuchajcie, zryw jakby dla mnie. I te rybki gdzieś tam w tle płyną, że coś tam się dzieje, ale wy tak naprawdę jesteście pochłonięte jakimś, czy pochłonięci jakimś konkretnym tematem w emocjach. I tutaj jest po prostu taki, wiecie, tak jak szczyt jakiegoś emocjonalnego uniesienia wręcz, ale te, tutaj te kwiaty i ta muszla mi się łączą. Więc tutaj jest dla mnie takie połączenie tej radości stworzenia, radości z pracy, ale jednocześnie też właśnie to was emocjonalnie cieszy, tak? No i mamy kartę gwiazdy odwróconą, była odwrócona, ale ja ją postawię normalnie, chociaż nie, czekajcie, jak jest odwrócona, to ona mi się tutaj wpasowuje tak, jakby świeciła światłem na to wszystko, czyli jest tu coś takiego, że to może się wydawać, że tak nie jest, ale tak naprawdę to wszystko jest jakby też zsyłane wam z góry, ze świata, z, od wszechświata, tak? Jakieś informacje, przebłyski, czasami pomysły, tak? Można się otworzyć na pomysł, jeśli chodzi o energię wszechświata i ona będzie napływ, nas zasypywała wręcz pomysłami. E, mam nadzieję, że mikrofon teraz działa, tak? Aż sobie normalnie jest, tak działa, bo widzę, że ma, działa. E, no, ciekawe to było dzisiaj naprawdę. Dobrze. Jednocześnie ta karta gwiazdy daje taką czułość, taki spokój w niej jest i takie zaopiekowanie. No, zobaczcie sobie sami. Jest takie uczucie bycia zaangażowanym w tym, co robimy, to na pewno, ale też takiego, takiej wdzięczności i radości, jaką nam to daje. Szóstka mieczy. Tutaj jest takie pokłonienie, pokłon, pokłon w stronę naszej przeszłości, powiedziałabym. I w stronę tego, co już nam nie służy i znika z naszego życia, po to, żebyśmy mogli stać się prawdziwym ja. Pożegnanie się z przeszłością, bycie od niej odciągniętym i znalezienie się w przestrzeni, gdzie jesteśmy jak w domu, wśród ludzi, których kochamy, z którymi, no bo inaczej, kochamy to za duże słowo, może kochamy, ale w kontekście takiej przyjaźni, wsparcia. Tutaj nie czuję tego właśnie jako, bo czasami to może być nawet ślub, jakaś imprezka taka ślubna, fundamenty. Tutaj te fundamenty są bardziej w kontekście nie zależności od drugiej osoby, ale współpracy z innymi, albo współtworzenia, albo czucia się bezpiecznie w jakiejś przestrzeni. To może być oczywiście relacja związek z jakimś mężczyzną czy kobietą, ale bardziej na bazie ja jestem w tym miejscu, które mogę nazwać swoim domem, ja się tu czuję bezpiecznie, tak? To jest moja baza. Macie też trójkę inspiracji, która mówi o, o takim ruszeniu w jakiś nowy projekt, w nowe drzwi, wejście, tak? Tu jest zaczęcie działania, po tym jak myśleliśmy o tym, to już jest zaczęcie działania i pójście Podjęcie nawet jakiejś decyzji o pierwszym kroku, tak? I to to już jakby samo idzie jak taka nie tyle lawina, co no właśnie jak domina, tak? Jedno za drugim jak się układacie, tak jedno się pchnie, reszta leci. Macie też pazia emocji, a to jest taka karta dla mnie silnie związana z um, tym, że jakby mocniej czujemy świat i rzeczywistość wokół siebie, tworzymy swoje miejsce mocy i miejsce w sobie, które sprawia, że my się czujemy bezpieczni i pełni mocy. I tak jakby mamy w sobie taki nieskończony akumulatorek do działania, to jest duża chęć e, działania, mimo że to są emocje, to ja mam takie uczucie, że te emocje napędzają jakieś projekty, pomysły, coś tutaj się dzieje związanego z waszą pracą bardzo dużo. No i jest mak. Właściwie na koniec powiem, bo to jest wszystko związane z pracą i z tym, że znajdziecie się w takim miejscu, w którym poczujecie się bezpieczne i pełne możliwości i chęci nawet współpracy. To może być nowa praca, nowy projekt, odnalezienie swojej pasji, swojej misji, jakkolwiek to chcecie nazwać. Na koniec jest mak, czyli ty masz już jakieś narzędzia i z tych narzędzi możesz sobie poukładać swoją rzeczywistość i swoją przyszłość. Przede wszystkim czuję. Mak w oryginale jest kartą po prostu kogoś, kto eksperymentuje ze swoją rzeczywistością, ma do dyspozycji cztery żywioły i może z nich stworzyć, co zechce. Tak? To jest takie też wysłanie intencji do wszechświata. Zobaczcie, jak ona wysyła przy tym kamieniu jakby ofiarnym, wysyła intencję do wszechświata, wszechświat to przyjmuje jak taka fala, tak? Ostatnie, ostatnia karta, zalecenie jakieś na koniec. Odwrócona dziesiątka, dziesiątka buław. Ja bym powiedziała, słuchajcie, nie pchaj się tam, gdzie coś nie działa. Jeżeli coś nie działało w przeszłości, to to nie zadziała teraz, więc tam nie wracaj, bo nie ma sensu. Eee, nie pchaj się tam, gdzie coś nie działa. Proste. Dobra. Pierwszy kamień, pierwszy, pierwsza talia, druga talia, drugi kamień. Proszę bardzo. Na dnie jest od razu karta pustelnika, czyli odnajdywanie tego światełka w sobie. To dla Was do przekazania na teraz. Nowy początek, ale jednocześnie wybór. Jak patrzę na te karty, to widzę tą piękną kobietę, która rzuca się w wir czegoś nowego. Ona nie wie, co ją czeka, ale jednocześnie to robi, bo wie, że tu już nie ma nic innego. Tu jest, musi być nowy początek, tak? I to zaufanie, że ten początek jest ważny, że trzeba coś zacząć, wprowadza ją w taką przestrzeń, gdzie ona może wybrać coś więcej. Kochankowie to jest karta wyboru lepszejszego od jeszcze lepszejszego, że tak powiem niegramatycznie. Tak jakbyśmy mieli do wyboru dwie dobre opcje tak naprawdę, tak? W tej talii akurat w tych kochankach jest dużo czułości, miłości. Ta, ten znak makabry, mar, marka, Merkaby, Merkaby. Eee, po środku głowy, taki bardzo, to jest piękna energia.
Także tak jakbyśmy coś sobie oczyścili, ale też spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy też są w jakiś sposób wysokowibracyjni, tak to ujmijmy, czyli wnoszą do naszego życia coś dobrego, a nie jakieś klęski, żywioły czy inne, jak to się to nazywa, te, już nawet nie pamiętam. Tak, jest to takie popularne, że z kimś musisz się związać i cierpieć. Absurd, nie ma takiej potrzeby. Absolutnie. Ehm, tutaj mówi o tym, że dla ciebie jest czas, żeby odejść od tego, co nie działało. Znowu dziesiątka buław. Może jest taki po prostu okres, bo w tamtym jakby energetycznie, bo w pierwszym czytaniu była ta sama karta. Odejście z bagażem doświadczeń od tego, co ci nie służy. Zejście z takiej przestrzeni, gdzie może myślałaś, że to jest dla ciebie dobre, a wcale nie było. I takie odnalezienie swojej ścieżki, swojej drogi na bazie tego, co już masz w sobie. I to jest też taka jasność, klarowność. To jest takie zdecydowanie. Ja dokładnie wiem, że to już nie działa, więc odchodzę od tego. Stąd też ten głupiec na początku, tak? Macie kartę czwórki, czwórki pentakli też. Czwórka pentakli to jest karta, yy, no właśnie, wielorako można by ją nazwać. Dla mnie tutaj jest jakaś, jakieś takie odnajdywanie swojego zdania, opinii, odczuwania na temat pieniędzy i dobrobytu, wartości jako takich. Co jest dla mnie wartościowe, co nie jest. Tak jakbyście próbowali się tutaj wczuć w to, czego pragniecie w swoim życiu, co jest dla was ważne. I jednocześnie taka obietnica, że to, co ważne w waszym życiu, zawsze będzie się działo i będzie, będzie to wspierane przez wszechświat, tak? Będzie po prostu w waszym życiu. I znowu dziesiątka mieczy, ale też takie ostrzeżenie, po prostu odchodź od rzeczy, które cię ranią, które nie są dla ciebie dobre. Kolejna dziesiątka, więc tutaj bardzo silnie zaznacza te końce, które są ważne, tak? Nie siedź gdzieś, gdzie coś nie działa i nie siedź gdzieś, gdzie jesteś, e, czujesz się zraniona, gdzie twój umysł jest, gdzie cierpisz po prostu, tak? Bo zasługujesz na to, żeby to, żeby to twoje życie było pełne właśnie takiego ciepła, namiętności, światła, dobrobytu, tak? I ta karta głupca mówi o tym, że w momencie, kiedy sobie z tego zdacie sprawę i pozwolicie sobie po prostu pójść w taką przestrzeń, to wszystko inne się jakby tutaj poukłada. No i dokładnie tak jak było na dnie talii, takie się pojawiło. I teraz wchodzą grube karty, wielkie arkana, więc tak jakby ważny też moment dla was w życiu. Odnajdzie, odnajdywanie siebie i swojej przestrzeni, tego kim jestem, czym mogę świecić dla świata może. I karta śmierci i odrodzenia, która też jest oczywiście bezsprzecznie związana z tym, co tu wam wychodzi, czyli z końcami i początkami, żeby coś mogło się zacząć, żeby mógł zaistnieć ten piękny głupiec, ten, ten nowy początek, to musicie pozakańczać te, te dziesiątki, które wam się tutaj pokazują, tak? No ta zmiana jest nieunikniona, bo karta śmierci jak się pojawia, to jest to karta, która mówi po prostu, że tutaj na ciebie po prostu coś czeka lepszego, większego i po prostu pozwól sobie zakończyć, tak? To, co ci tam nie służyło, nie działało, co sprawiało, że byłaś zraniona. Na pewno też będzie, jest tutaj obietnica jakiegoś uzdrowienia, zalecenie na pewno, pojawia, wiecie, pójście w naturę, to jest piękna karta uzdrowicielki, takiej królowej, pełnej mocy, która dba o swoje ciało i swoją energię. Skupia się właśnie na tym, żeby dobrze się czuć, odnajduje to, co jest dla niej ważne i w niej istotne. To skupienie się do środka jest tutaj bardzo podkreślone w wielu kartach, ale w tych dwóch szczególnie. I mówię właśnie o tym, przestań się skupiać na całym świecie, przestań naprawiać cały świat, to nie ma znaczenia. Ważna jesteś ty, to co jest w tobie i ty, jak ty się czujesz i co możesz zrobić, żeby poczuć się jeszcze lepiej w tej świecie, w tym świecie. Nie zmienia innych, bo to nie ma sensu, ani nie pomaga innym, to nie ma potrzeby takiej w tej chwili. Tutaj mówi, skup się na sobie i na tym, co jest dla ciebie istotne, żebyś, żebyś mogła, może z czasem, jak siebie uzdrowisz, pomagać innym. No właśnie, tutaj pokazuje, że czasami patrzysz nie w tym kierunku, co trzeba, co sprawia, że jesteś znudzona, niezainteresowana, ale też daje taki jakby taką radę, że tam, gdzie coś nie działa, tam, gdzie coś ci się jakby, nie wiem, nie sprawia, że jesteś radosna, szczęśliwa, to znaczy, że to nie do końca może jest ten czas i miejsce i moment, tak? Warto się wtedy rozejrzeć, czy nie widzimy, bo tutaj jest taka przestrzeń jednego pięknego pucharu, z którego wynika pełnia szczęścia i pełna, pełna taka satysfakcja, że może my tego nie widzimy. To może być jakiś mężczyzna, na którego nie zwracacie uwagi, lub jakieś podejście do życia, lub sposób życia, na które, którego nie widziałyście wcześniej. Tutaj jakby mówi, spójrz w innym kierunku, rozejrzyj się, tak? Zobacz, czy tam nie ma czegoś więcej dla ciebie, czego nie widzisz. No i karta świata, czyli na koniec jakby jeszcze tu jest właściwie podsumowanie, że tutaj się do ciebie pcha spełnienie, że twoje życie nie ma być jakieś nudne, okrutne i straszne, że wszechświat chce dla ciebie, żebyś była szczęśliwa i spełniona. Więc dlatego to są te końce, coś tutaj się zakańcza, żebyś mogła wejść w nowy cykl i doświadczyć zwyczajnie spełnienia, tak? Kropka. Więc jeżeli coś wam gdzieś tam nie wychodzi w tej chwili, zwyczajnie zwróćcie uwagę na to, czy, że to może zwyczajnie nie jest to. Nie ten partner, nie ta, nie ta praca, tam była karta wyboru, warto się zobaczyć, co tam się dzieje, czy, co, czy może warto wybrać coś innego, pójść w innym kierunku. Trzecia talia, trzeci wybór i na dnie macie od razu kartę rytualną, która mówi o takim odnalezieniu jakiegoś celu, czegoś, co sprawia, że my chcemy iść w jakimś kierunku, tak? Bo jak nie mamy celu, słuchajcie, no to nasze życie będzie, jest bardzo monotonne. Jak nie ma celu, to nie ma też radości w życiu. Wtedy, kiedy pojawia się cel, to właśnie ten rydwanik może popłynąć, pobiec wręcz do przodu. Wszechświat nam pomaga układać wszystko w tym kierunku, pieniądze się znajdują i tak dalej. Znowu karta mi, karty mi wypadły.
Więc ten cel zawsze sobie warto obrać, tak? I nie zastanawiać się, czy to jest możliwe, czy nie. Dobrze, macie kartę sprawiedliwości i kartę harmonii, czyli dziesięciu kapsów. Ehm, jakby przyszedł czas zwyczajnie, to jest tak jakby na, sprawiedliwie, żebyście wy dostali w życiu teraz jakieś szczęście, spełnienie, tak, emocjonalne takie dopełnienie. Dziesiątka pucharów to jest taka karta właśnie harmonii w kontekście, mm, że ja mam wszystko, czego potrzebuję, tak, ja jestem szczęśliwa. Dla każdego to będzie znaczyło oczywiście zupełnie co innego. Karta sprawiedliwości mówi, że tu trzeba było zrobić kilka stopni do środka, do, znaczy do góry. Coś wam zostanie przyznane, może z zewnątrz, a, a może po prostu e, poczujecie, że się, nie wiem, w jakiś sposób też doceniona tutaj czuję, ale ten miecz mi się bardzo podkreśla, dlaczego on jest taki pionowy, bym chciała tu wiedzieć. Kontrola, King Cupsów. Mm, pojawia się taki związek z mężczyzną, który ma w sobie spokój, przy którym wy nie musicie tego mieczyka używać, który pięknie kontroluje i jakby ma pod kontrolą bardzo bardziej swoje emocje, więc on jest, nie musicie się bać też, że on wybuchnie, że tu będzie jakiś dyskomfort. As dysków, który mówi o dobrobycie zwyczajnie, że as dysków jak się zaczyna, słuchajcie, to jest jakby zasiewanie czegoś nowego, czegoś dobrego w swojej materii, też jakby nowe podejście może do swojego ciała. Ta karta tutaj w tej talii w ogóle jest taka piękna, właśnie taka rozświetlająca całą rzeczywistość, tak jakby zdecydowanie się na, na coś nowego, jeśli chodzi o swoje ciało lub swoją, swoje, swój świat. Może tutaj wprowadzić tak jakby nową rzeczywistość, tak jakbyśmy zasiali przez tą decyzję coś nowego. I tu się jakby tematy powtarzają w tych wyborach, to jest ciekawe. Ale no dobrze, zobaczmy, co tu dalej z tą kobieta, mężczyzna. I znowu, no widzicie, wychodzi ten, na dnie był i wyszedł rydwan. E, tutaj mówi jasno określ, czego chcesz, bo inaczej ta, ten, to wszystko będzie stało w miejscu i nic się nie będzie działo, tak? Jasno określ, czego chcesz, żeby te koniki wiedziały, gdzie mają iść i w którą stronę, tak? No właśnie, czego chcesz? Może napisz taką, wiesz, wiecie, można w pamiętniku pisać, czego chcemy, o czym marzymy, jakbyśmy się czuli, albo już pisać, jak się czujemy, będąc w tej sytuacji, lub zrobić sobie mapę marzeń. Oczywiście mapa marzeń, ja to powtórzę, to są znane rzeczy na pewno dla wielu z was, ale może nie dla wszystkich. Mapa marzeń polega na tym, żeby wyciąć z jakichś gazet obrazki, które dla, jakby kojarzą nam się z tym, czego byśmy chcieli w przyszłości doświadczać. I cały bajer polega na tym, na tym, co czujemy, patrząc na te obrazki, czyli czujemy takie wzruszenie, o matko, jestem szczęśliwa, chciałabym się tak czuć, siedząc na tym ganku, będąc tym mężczyzną, czując to takie połączenie między ludźmi na przykład, tak? I te emocje, a nie te obrazki, ani sama ta praca, te emocje, które czujecie w sobie, napędzają te zmiany energetycznie we wszechświecie. Macie też cesarzycę, czyli nie zapominaj swojej kobiecości, o kreatywności. Tu jest tak, jakbyś ty przez długi czas była, było ci powtarzane, że jesteś nikim i nie jesteś nic warta.
A tutaj wszechświat chce, chce, chce ci podkreślić, też pojawi się taki mężczyzna, który chce ci podkreślić, że ja cię widzę, jesteś piękna, jesteś wartościowa, jesteś seksowna, jesteś pełna mocy, pełna kreatywności. Ty możesz dużo więcej niż sobie się wydaje, tak? Jesteś piękna. Cesarzyca to jest najwyższa forma kobiecości w tarocie dla mnie. I tutaj właśnie wam ta karta wychodzi, oznaczając was, tak? Macie też balans, czyli że tutaj trzeba znaleźć jakiś środek. Żeby to wszystko się toczyło w najlepszym możliwym kierunku, musicie też znaleźć sposób, który was uspokaja, sprawia, że czujecie się takie ześrodkowane, zintegrowane. Cokolwiek to jest, to mogą być spacer w naturze, to może być właśnie granie na misach, tak jak ja gram na misach czasami lub na czymkolwiek innym. To może być taniec, to może być śpiew, to może być szydełkowanie. Ale tutaj zaleca odnajdź coś, co cię uspokaja, co wprowadza cię w taki lekki trans, jakby wręcz taki rytm, coś takiego, co sprawia, że twój oddech spowalnia, że czujesz się bardziej rozluźniona, tak? Dobrze. Tutaj też to wszystko chce się szybko zadziać, bo mamy tutaj kartę ruchu, kartę księżyca i kartę tre, trzech buław. I jeszcze odpoczynek. Dobra, albo bardziej uzdrowienie nawet. Te karty, które się tutaj pojawiły, mówią mi o czymś takim jak, bo tu cały czas czuję takie coś, ja nie, ja nie wierzę, że to może mi się coś dobrego jeszcze wydarzy w życiu, a tutaj mówi, to się zadzieje całkiem szybko, żebyś ty, żeby tobie się nie wydawało, że to, co ci ktoś kiedyś mówił, że to jest prawda, bo to, bo to może, może być złudzenie. Ktoś ci, te wszystkie historie, które słyszałaś na swój temat od innych, nie słuchaj tego. Stwórz sobie własną historię na swój temat i to, kim jesteś, tak? Ty określ siebie, kim jesteś i określ swoją kobiecość, tak? Bo masz jakby możliwość być piękną, cudowną, pełną mocy kobietą, kreatywności, seksualności i piękna. Tylko przestań sobie powtarzać historie, które ktoś inny mówił na twój, tem-, na twój temat i twojej kobiecości. To mogła być mama, to mógł być były partner. Stwórz e, his-, swoją historię jako kobietę na nowo, po prostu. Macie też, że tak, ja się decyduję na pierwszy krok, ja tu zaczynam działać, coś robię i z tego też wynika jakby odpoczynek, tak jakbyście całe życie były takie spięte właśnie, takie rozdygotane, przyspieszone, a to nagle przychodzi czas na balans, na odpoczynek, na odnalezienie spełnienia w takim dobrobycie, być może z jakimś mężczyzną właśnie, tak, to ewidentnie dla kobiet czytanie lub na, no wszyscy wiecie sami, możecie sobie to odwrócić też, jakbyście chcieli. To jest dużo dobrobytu, dużo spokoju, takiego jakby trafienie do oazy po długiej wędrówce po pustyni, dosłownie tego typu energia. Ja tu już nawet nie będę więcej nic dodawać, bo to ma wszystko olbrzymi sens i nie ma potrzeby. Zapraszam Was, słuchajcie, na czytania prywatne. Link do mojej strony tylko dobra energia kropka p l macie w opisie pod filmem. Zapraszam Was też na kursy Vedic Art i weekend z neurografiką, które robię w maju na Podlasiu. Wszystkie informacje też w opisie pod filmem. Trzymajcie się, pozdrawiam. Buziaki, miłego weekendu.